Kongregacja do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Wymiar kontemplacyjny życia zakonnego. Dimensio contemplativa. Audio numer dwa. Punkt drugi. Wskazania dla instytutów życia czynnego. Podpunkt D. Wymiar kontemplacyjny w formacji. Formacja zakonna. Szczególnym zadaniem formacji zakonnej w jej różnych fazach, początkowej i permanentnej, jest zanurzenie zakonników w doświadczeniu Boga i dopomożenie im w stopniowym doskonaleniu tego doświadczenia we własnym życiu. W tym celu jest rzeczą konieczną, aby same apostolstwo było ukazywane w odpowiednim świetle. Celem zasadniczym, który powinien być osiągnięty w instytutach życia czynnego, będzie wzajemne przenikanie się życia wewnętrznego i działania, tak aby każdy świadomie rozwijał prymat życia w duchu, z którego płynie łaska jedności właściwej dla bezinteresownej miłości. Wybitnie kościelny charakter życia zakonnego przynagla do realizowania formacji w każdym jej aspekcie w głębokiej łączności z Kościołem powszechnym. Czynić to jednakże należy w taki sposób, aby każdy zakonnik mógł przeżywać konkretnie i skutecznie swoje powołanie w tym kościele lokalnym i dla tego kościoła lokalnego, do którego jest posłany zgodnie z misją swego instytutu. Wy jesteście, powiedział Ojciec Święty, na mocy waszego powołania dla Kościoła powszechnego. Pełnicie zaś swoją misję w określonym kościele lokalnym. Wasze powołanie dla Kościoła powszechnego realizuje się więc w ramach Kościoła lokalnego. Trzeba czynić wszystko, aby życie konsekrowane rozwijało się w poszczególnych kościołach lokalnych w taki sposób, by przyczyniało się ono do ich duchowego budowania i stanowiło ich szczególną siłę. Jedność z Kościołem powszechnym w ramach Kościoła lokalnego. Oto jest wasza droga. Pogłębienie własnej specyfiki. Znajomość specyfiki własnego instytutu, którego jest się członkiem, stanowi istotny czynnik w kształtowaniu wymiaru kontemplacyjnego. Z tego więc także punktu widzenia jest rzeczą bardzo ważną rozwijanie ogólnej zasady odnowy, którą dekret o odnowie życia zakonnego określa jako nieustanne powracanie do źródeł.
Solidna formacja intelektualna. Solidna formacja intelektualna, która odpowiada celom powołania i misji własnego instytutu, leży u podstaw zrównoważonego i bogatego życia modlitwy i kontemplacji. Dlatego studium i przystosowana odnowa zalecane są jako czynniki zdrowego odradzania się życia zakonnego w Kościele i dla społeczeństwa naszych czasów. Studia niech nie będą podejmowane w sensie źle pojętej autorealizacji, to jest dla osobistych celów, ale by mogły odpowiedzieć wymogom planów apostolskich samej rodziny zakonnej zgodnie z potrzebami Kościoła. Potrzeba odpowiednich wychowawców. Potrzeba odpowiednich przymiotów jest więc oczywista u tych, którzy podejmują odpowiedzialność za formację. Są to ludzka wrażliwość i życzliwość, nabyte już doświadczenie Boga i modlitwy, mądrość płynąca z uważnego i długiego słuchania Słowa Bożego, umiłowanie liturgii i zrozumienie jej roli w wychowaniu duchowym i kościelnym, niezbędne wyrobienie kulturalne, gotowość poświęcenia swego czasu i dobrej woli dla osobistego dobra poszczególnych kandydatów, a nie tylko grupy. Podpunkt E. Rozwijanie wymiaru kontemplacyjnego w kościołach lokalnych. Biskup jako ten, który doskonali swą trzodę. W posłudze duszpasterskiej biskupa, skierowanej przede wszystkim na uświęcanie powierzonego mu kościoła, wysuwa się na plan pierwszy właściwa mu misja przyczyniania się do wzmożenia świętości swego kleru, zakonników i świeckich według właściwego im powołania. Z tego względu pasterze kościołów lokalnych niech się starają przede wszystkim o rozwój życia modlitwy i o wymiar kontemplacyjny, czy to troszcząc się o uświęcenie braci zgodnie z powołaniem każdego z nich, czy też dając świadectwo swej własnej osobistej świętości. W tym nastawieniu uwydatnia się bardziej ich pasterska troska o powołania, a także o różne formy życia konsekrowanego i jednocześnie dbałość o to, by nie zabrakło pomocy duchowej wspólnotom już utworzonym. Troszcząc się ponadto o większe zrozumienie i szacunek dla samego życia zakonnego niż dla dzieł prowadzonych przez różne instytuty, Biskup przyczyniać się będzie do chętnej i skutecznej wzajemnej współpracy między duchowieństwem a zakonnikami. W ten sposób lepiej się także zapewni przygotowanie kapłanów zdolnych do tego, by podtrzymywać i towarzyszyć życiu duchownemu i apostolskiemu zakonników i zakonnic, zgodnie z istotą samego życia zakonnego i celów każdego instytutu. Ze swej strony zakonnice powinny mieć możliwość znalezienia wśród duchowieństwa spowiedników i kierowników duchowych, którzy byliby zdolni pomóc im do lepszego zrozumienia i przeżywania swojego poświęcenia się Bogu. Wpływ kapłana jest zresztą często decydujący dla właściwego odkrycia i rozwoju powołania zakonnego. W tym celu studium życia konsekrowanego w jego rozlicznych formach i rozmaitych aspektach wydaje się konieczne, począwszy od formacji w seminariach duchownych dla pełnego kościelnego przygotowania kleru diecezjalnego. Włączenie zakonników w Kościół. Zakonnicy i zakonnice powinni ze swej strony dawać świadectwo swej faktycznej i szczerej przynależności do rodziny diecezjalnej, a czynić to powinni nie tylko swą dyspozycyjnością, zgodnie z własnym charyzmatem, wobec wymagań Kościoła lokalnego, ale jeszcze bardziej służąc swym doświadczeniem duchowym kapłanom diecezjalnym i ułatwiając wszystkim wiernym spotkanie modlitewne. Istnieje jeszcze jeden ważny problem, nad którym warto się zastanowić. Chodzi mianowicie o sprawę ścisłych związków pomiędzy duchowieństwem diecezjalnym a instytutami zakonnymi, w tym, co dotyczy wymiaru kontemplacji, który powinien być jednym z elementów zasadniczych każdego życia poświęconego Bogu. Kapłani diecezjalni odczuwają potrzebę zaczerpnięcia w kontemplacji nowych sił i wsparcia w swojej pracy apostolskiej. Jak w przeszłości, tak i dziś muszą oni znajdować w tej dziedzinie wsparcie u doświadczonych zakonników. Muszą utrzymywać kontakt z klasztorami, które powinny ich przyjmować na rekolekcje, na okresy skupienia i dni odnowienia duchowego. Ponadto udział w ich inicjatywach modlitewnych podejmowanych przez dany kościół lokalny będzie mógł przyczyniać się do wzrostu i ubogacenia życia duchowego całej wspólnoty chrześcijańskiej. Współodpowiedzialność i harmonijna współpraca.
Wydatną pomocą dla rozwijania współodpowiedzialności i harmonijnej współpracy w kościołach lokalnych, a także dla duchowego rozwoju będą regularne kontakty między biskupem a osobami odpowiedzialnymi za instytuty zakonne w diecezjach, jak również utworzenie i dobre funkcjonowanie odpowiednich organów na poziomie konferencji episkopatów i konferencji zakonników i zakonnic. Część trzecia. Wskazania dla instytutów specyficznie kontemplacyjnych. Znaczenie tego rodzaju instytutów. Zebranie plenarne, uznając zasadniczą wartość, jaką posiadają instytuty męskie i żeńskie, oddane wyłącznie życiu kontemplacyjnemu, ze szczególną radością wyraża im swój szacunek i swą wdzięczność za to, co reprezentują w Kościele. Kościół bowiem ze swej istoty charakteryzuje się tym, że jest żarliwy w działaniu i oddany kontemplacji, tak, że to, co ludzkie w nim, jest podporządkowane Bożemu i skierowane do Bożego, widzialne do niewidzialnego, życie czynne do kontemplacji. W przekonaniu o szczególnej roli, jaką instytuty te pełnią pośród ludu Bożego, zebranie plenarne zachęca je, aby nadal wiernie włączyły swoje specyficzne powołanie i posłannictwo w Kościół powszechny i kościoły partykularne, do których one przynależą. Zachęca je też do zachowania i ożywiania swego bogatego dziedzictwa kontemplacyjnego, duchowego i doktrynalnego, które stanowi dla świata wezwanie i dar oraz odpowiedź dla ludzi szukających w naszych czasach z niepokojem, także poza tradycją chrześcijańską, nie zawsze autentycznych metod i doświadczeń kontemplacji. Aktualność życia specyficznie kontemplacyjnego. Wezwani do życia specyficznie kontemplacyjnego uznani są za jeden z najbardziej drogocennych skarbów Kościoła. Oni to, dzięki szczególnemu charyzmatowi, wybrali najlepszą cząstkę, a mianowicie cząstkę modlitwy, milczenia, kontemplacji, wyłącznej miłości Boga i całkowitego oddania się na Jego służbę. Kościół bardzo liczy na ich duchowy wkład. Instytuty te zachowują zawsze, choćby nagliła konieczność czynnego apostolstwa, wyborną cząstkę w mistycznym ciele Chrystusa.
Bogu bowiem składają doskonałą ofiarę chwały, a ludowi Bożemu dodają blasku przez obfite owoce świętości, zagrzewają go przykładem i przyczyniają się do jego wzrostu dzięki tajemniczej płodności apostolskiej. Powinni zatem z całym realizmem przeżywać tajemnicę pustyni, na którą zaprowadziło ich wyjście. Jest to miejsce, w którym pośród walki z pokusą niebo i ziemia, według tradycji, spotykają się ze sobą i w którym świat, ziemia wyschła, staje się rajem, a sama ludzkość osiąga swą pełnię. Dlatego też można powiedzieć, że jeśli ludzie oddani kontemplacji znajdą się jakby w sercu świata, to tym bardziej są oni w sercu Kościoła. Dekret Ad Gentes także stwierdził, że życie kontemplacyjne oznacza przynależność do pełni obecności Kościoła i zachęca do wprowadzenia go wszędzie, a w szczególności na misjach. Tajemnica apostolska tego rodzaju instytutów. Życie tych instytutów, które jest pewnym szczególnym sposobem przeżywania i wyrażania paschalnego misterium Chrystusa, ponieważ jest śmiercią dla zmartwychwstania, stanowi szczególną tajemnicę łaski wyrażającą najbardziej święte oblicze Kościoła wspólnoty modlącej się, która wraz ze swym oblubieńcem, Jezusem Chrystusem, poświęca siebie z miłości dla chwały Ojca i dla zbawienia świata. Dlatego też życie kontemplacyjne jest ich pierwszym i zasadniczym apostolstwem. Stanowi bowiem, zgodnie ze specjalnym planem Bożym, ich typowy i charakterystyczny sposób bycia Kościołem, życia w Kościele, urzeczywistniania łączności z Kościołem, pełnienia własnej misji w Kościele. W takiej to perspektywie, z pełnym szacunkiem dla podstawowej funkcji apostolskiej tego rodzaju życia, na mocy której powinni zajmować się jedynie Bogiem, zachowując prawo klauzury i ustalone w tym względzie normy, mogą oni w wierności dla własnej duchowości i tradycji każdej rodziny podejmować próby pomagania tym, którzy żyją na zewnątrz, poprzez włączenie ich we własne modlitwy i życie duchowe. Konieczność właściwej formacji. Kładzie się nacisk na konieczność formacji początkowej i permanentnej, właściwej ich powołaniu i życiu polegającemu na kontemplacyjnym poszukiwaniu Boga, w odosobnieniu i milczeniu, w ustawicznej modlitwie i gorliwej pokucie.
i podkreśla ich poważny obowiązek opierania takiej formacji na podstawach biblijnych, patrystycznych, liturgicznych, teologicznych i duchowych oraz przygotowywania wychowawców i wychowawczyń zdatnych do pełnienia tej funkcji. Na szczególną uwagę zasługują młode kościoły oraz klasztory odosobnione i pozbawione szczególnych pomocy lub środków prowadzących do tego celu. We współpracy ze Świętą Kongregacją Ewangelizacji Ludów i Świętą Kongregacją Kościołów Wschodnich trzeba będzie szukać sposobów i środków niesienia takim klasztorom skutecznej pomocy na polu formacji. Ekipy formacyjne, książki, kursy korespondencyjne, taśmy, kasety czy płyty. Szacunek i delikatność we wzajemnych stosunkach. Relacje biskupa jako pasterza, przewodnika i ojca z klasztorami kontemplacyjnymi, relacje już podkreślane przez poprzednie zebranie plenarne, wymagają studium różnych aspektów tego zagadnienia i ich kontynuowania w tym celu, by z pomocą hierarchii obecność i misja takich klasztorów w kościołach partykularnych stanowiły naprawdę łaskę, która jest odbiciem różnorodnych charyzmatów będących na służbie całego ludu Bożego. Zebranie plenarne jest zdania, że biskupi powinni szerzyć wśród kapłanów, zaczynając już od przygotowania w seminariach i wśród wiernych znajomość i szacunek dla życia specyficznie kontemplacyjnego. Nie sprawia ono, że ci, którzy zostali do niego wezwani, stają się wyłączeni i odcięci od świata. W samotności, w której oddają się modlitwie, bynajmniej nie zapominają o swoich braciach. Chociaż bowiem odsunęli się od częstego obcowania z nimi, nie uczynili tego, by szukać spokoju dla własnej wygody, ale po to, by w sposób bardziej powszechny podzielać ich trudy, cierpienia i nadzieje. Klauzura papieska. Zebranie plenarne wyraża swoje uznanie dla klasztorów mniszek o klauzurze papieskiej. Jeżeli oddzielenie od świata należy do istoty życia kontemplacyjnego, klauzura taka stanowi znak i doskonały środek dla wyrażenia tego oddzielenia zgodnie z duchem poszczególnych instytutów. Dlatego też uczestnicy zebrania plenarnego, przyjmując wezwanie Soboru Watykańskiego drugiego do słusznej odnowy norm mających na względzie szczególne warunki miejsca i czasu, bardzo zachęcają wyżej wymienione klasztory do wiernego zachowania, zgodnie z różnymi charyzmatami i tradycjami poszczególnych instytutów, ich specjalnego oddzielenia od świata, które jest właściwym narzędziem rozwoju życia kontemplacyjnego.
Zakończenie. Wymiar kontemplacyjny stanowi prawdziwy sekret odnowy wszelkiego życia zakonnego. W sposób żywotny odnawia ono naśladowanie Chrystusa, ponieważ prowadzi do doświadczalnego poznania Go, niezbędnego do tego, aby móc dawać o Nim prawdziwe świadectwo. Jako ten, kto Go słyszał, kto Go widział na własne oczy, kto Go kontemplował i dotykał własnymi rękami. Im bardziej zakonnik otworzy się na wymiar kontemplacyjny, tym bardziej stanie się wrażliwy na wymagania Królestwa, rozwijając intensywnie swoje teologiczne życie wewnętrzne, ponieważ patrzeć będzie na wydarzenia tym spojrzeniem wiary, które dopomoże mu odkrywać wszędzie zamiary Boże. Tylko ten, kto żyje w tym wymiarze kontemplacyjnym, potrafi odkrywać zbawczy plan Boga w historii i może być zdolny do zrealizowania go skutecznie i w sposób zrównoważony. Wasze domy powinny być przede wszystkim ośrodkami modlitwy, skupienia osobistego i wspólnego dialogu z tym, który jest i który powinien zostać pierwszym i głównym rozmówcą w biegu waszych pracowitych dni. Jeżeli potraficie ożywiać ten klimat intensywnej i pełnej miłości komunii z Bogiem, będziecie mogli prowadzić dalej bez napięć urazowych czy niebezpiecznego rozproszenia tę odnowę życia i dyscypliny zakonnej, do której Sobór Watykański drugi was zachęca. Dokument podpisano dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Podpisali kardynał Edward Pironio, prefekt, arcybiskup Augustyn Majer, sekretarz. Deo gratias.